Znajdujemy się przy pomniku Powstańców Warszawskich niedaleko Katedry Polowej w Warszawie. Obok mnie pomnik jednego z księży kapelanów, którzy służyli warszawskim powstańcom. Tę piękną tradycję kontynuują dzisiaj księża kapelani w ordynariacie polowym, służąc naszym żołnierzom. W warunkach pokojowych razem z żołnierzami pomagają ludziom w ich trudnych sytuacjach życiowych. Głównym zadaniem kapelanów Wojska Polskiego jest towarzyszenie polskim żołnierzom. To właśnie księża duchowni hartują ducha polskich żołnierzy w ogniu modlitwy, Eucharystii, w osobistej rozmowie, w towarzyszeniu w różnych trudnych sytuacjach. Podtrzymują po prostu ich ducha, który pozwala wypełnić swoje obowiązki i dochować wierności rocie przysięgi żołnierskiej. Pomyśl, czy to nie jest piękna przygoda służyć Bogu i człowiekowi, ojczyźnie niebiańskiej i ziemskiej, zarówno w mundurze wojskowym, jak i w sutannie. Jeśli tak, odważ się, my oczekujemy na ludzi odważnych i przepełnionych miłością do Boga i Ojczyzny.